Witajcie w drugim odcinku z Grenlandii, gdzie zabiorę Was w niesamowitą podróż statkiem wśród majestatycznych lodowców. Dzisiaj pokażę Wam zapierające dech w piersiach widoki, które rozciągają się wokół nas na tej mroźnej trasie. Przygotujcie się na spektakularne krajobrazy i niepowtarzalną magię arktycznej przyrody. Głównym sponsorem odcinka jest marka S F D, suplementy diety najlepsze na rynku. A Ty, jeśli chcesz otrzymać zniżkę, użyj kodu wojownik dziesięć. Zapraszam serdecznie i polecam suplementy wojownika.
Siemanko, witam Was w drugiej części z mojej wyprawy na Grenlandię. Właśnie zaraz ruszamy na wycieczkę. Jedziemy zwiedzać, pły-, znaczy zwiedzać, bardziej pływać. Pływać po fiordzie między górami lodowymi. O, popatrzcie, jak tu ładnie sobie pływa łódka. Jest to podobno najlepsza wycieczka ze wszystkich, które tutaj są, także jestem mega szczęśliwy, że akurat udało mi się dzisiaj na nią załapać. Pani w biurze powiedziała mi, że właśnie teraz o dwudziestej pierwszej to jest najlepsza pora, żeby się wybrać na tą wycieczkę, ze względu na to, że będzie golden hour i będzie wszystko pięknie wyglądało. Dobra, statek podpłynął i zaraz wsiadamy. No, ta wycieczka na fiord kosztowała mnie jak siedem, sześćset dziewięćdziesiąt pięć dokładnie. Tych ich koron. Koron chyba, no.
U wybrzeży Grenlandii krajobraz kształtują tysiące gór lodowych dryfujących w oceanie. Te potężne bryły oderwały się od lodowców i powoli wędrują wraz z prądami morskimi. Między górami lodowymi statki przeciskają się przez tafle dryfującej kry. Krystaliczne bloki lodu unoszą się na wodzie, odbijając światło w odcieniach błękitu i bieli. Niektóre formacje wyrastają nad powierzchnię niczym monumentalne wieże, inne powoli rozpadają się na kawałki. W powietrzu rozbrzmiewa trzask pękającego lodu, mieszający się z odgłosem fal. Słońce oświetla lodowe ściany, wydobywając z nich setki barw i kształtów. To jedno z najbardziej surowych, a zarazem niezwykłych oblicz Arktyki.
Ale to jest niesamowicie wielkie. Naprawdę, no ostatni raz, chociaż nawet nie wiem, czy na Antarktydzie to widziałem. Dobra, teraz będziemy chyba wpływać w środek, z tego co widać.
Z lotu ptaka widać ogromną skalę tego lodowego labiryntu. Biel i błękit tworzą wzory, które rozciągają się po horyzont. Gigantyczne bryły lodu powoli przesuwają się po ciemnej tafli oceanu. Niektóre góry lodowe wyglądają jak wyspy, inne jak odłamy potężnych klifów. To perspektywa, która ukazuje Arktykę w całym jej majestacie i surowości.
Ło, ale tutaj się coś. Pomyślcie, jak tu tyle tego wystaje nad powierzchnię, ile musi być pod wodą. Grenlandia to zdecydowanie będzie jedna z najdroższych moich wypraw, które ostatnio odbyłem. Przeliczając tyle, ile wydam na te dni, które spędzę w danym miejscu. Ale warto. Dla takich widoków i przeżyć na pewno warto. Taka wycieczka za sto euro. Petarda po prostu. Ludzie mówili, że Grenlandia jest jeszcze droższa niż Islandia. Może pod względem hoteli? Może i tak, nie wiem. Na Islandii nie spałem w hotelach, także ciężko mi powiedzieć. No ale ceny poza tym są bardzo porównywalne. Chyba że ja po prostu na razie tak trafiałem. O, tutaj wpływamy, już się coraz gęściej robi. Coraz więcej już tej kry tutaj pływa. No i tutaj też się gęsto zrobiło. O, boom. Fajnie by było jeszcze wieloryba zobaczyć od razu. A najlepiej parę, żeby nie trzeba było kupować dodatkowe wycieczki. <laughs> Wszystko było załatwione. Ja tak naprawdę na najbliższe trzy dni, w sumie jeszcze dwa, plan mam świetny, ale później mi się troszkę plan zmienił. Sprawdziłem bilety, żeby polecieć na wschód Grenlandii i po prostu samolot stąd leci sześć razy w tygodniu i no z przesiadką jeszcze dodatkowo, nawet nie sprawdzałem, gdzie przesiadka i za duże ryzyko, że mogło się coś stać, żebym po prostu nie wyleciał później. Także muszę tutaj wymyślić coś na jeden dzień więcej, a może wymyślę coś jutro, jeszcze Piotrek tutaj jutro dolatuje. Zobaczymy.
O. Nie wiem, co ona kombinuje, ale coś będzie robiła. Z ciekawostek, które wyczytałem, to jest to, że jutro, jutro prawdopodobnie e, będę leciał samolotem na, na, nad, na, nad największym lodowcem tutaj. I podobno góra lodowa, która odłamała się z tego lodowca, była tą górą, w którą uderzył Titanic i zatonął. Tak twierdzą. Czy tak było? Nie wiem. Ale tak twierdzą. Tak, piękny biały kolor mają po prostu tutaj te, te góry lodowe. Na Islandii takie brudne były przez te wodospady. E, kurde, jakie wodospady. Przez te wulkany. A tutaj po prostu niesamowita biel. No i znowu się gęsto zrobiło. Ale tu widać w ogóle, jak ta kra płynie. To widać jak w różne strony normalnie. Zastanawiałem się przez chwilę, czy mi się tak w oczach miesza. Czy to prawda, ale tak jest.
You're ready.
Dobra, już wiem, po co był jej ten lód. Wyciągnęła flaszkę, będzie ludziom lała po kielonie na rozgrzewkę. Mhm. Ale tu widać, jaka to jest potęga. Dobra, teraz dziewczyna powiedziała, że cały ten lód tutaj co jest, to <coughs> pochodzi właśnie z lodowca, który nazywa się Ilulissat, albo tak sobie po prostu nazwali.
Huge iceberg on the ground. That later. Now I will take you on the journey from the ice sheet. So we'll begin at the ice sheet, and, and the ice sheet is covering over eighty percent of Greenland.
Dobra, z ciekawostek, która opowiada, to tak jak, jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, e, w najgrubszym miejscu lód tutaj ma trzy kilometry dwieście metrów, znaczy nie tutaj, ogólnie na Grenlandii.
Snow fell. There was a
Lodowiec, o którym wam mówiłem, znajduje się sześćdziesiąt pięć kilometrów stąd. Cały ten lód jest stamtąd. I on jak dopływa do Oceanu Atlantyckiego, no to po prostu tam zaczyna topnieć, ponieważ wiadomo, temperatura wody jest zupełnie inna.
shows so much history.
No i właśnie powiedziała to, o czym ja wam mówiłem wcześniej też. O tym, że właśnie stąd, z tego lodowca, który jest właśnie sześćdziesiąt pięć kilometrów stąd, pochodził, pochodziła ta góra lodowa, która zatopiła Titanica, znaczy, która pomogła w tym, w którą uderzył Titanic.
Is a quite
O, tak chyba będzie najlepiej powiedziane. Dziewczyna tu pokazuje właśnie, że tylko dziesięć procent widać, a dziewięćdziesiąt procent jest zatopiona.
going deep down in the water, and from there they will melt the entire year because the water is always a bit over zero degrees, so it will melt the icebergs from the bottom the entire time.
A dlatego jest taki biały ten lód tutaj, ze względu na to, że po prostu ma powietrze w sobie.
And the water from the icebergs are lighter than the water from the sea.
Jakby nie miał, to by był niebieski.
So
Nie wiem, co to ma takiego w sobie, że po prostu ten widok to mnie po prostu hipnotyzuje. Tak samo jak lubię patrzeć na całe góry ośnieżone, tak samo lubię patrzeć na góry lodu. No, a tak w ogóle jest, e, dwudziesta trzecia prawie. Słońce chyba nie zamierza dzisiaj zajść. Wczoraj chyba nie zaszło w ogóle. Nie wiem, czy to dalej są dni polarne, czy nie, ale było bardzo, bardzo długo jasno, aż usy-, usypia-, usnąłem. A jak się w nocy przebudziłem do toalety, to było jasno. Także wydaje mi się, że w ogóle nie zaszło słońce. Czy ono tak schodzi do pewnego poziomu? O, i idzie do góry znowu. No, Grenlandia będzie na pewno miejscem, które zapamiętam. Na sto procent. To będą naprawdę dobre wspomnienia. Jak wiecie, już naprawdę niedużo brakuje do tego, żebym osiągnął milion subskrypcji na YouTube. Zostało jeszcze jakieś niecałe dziewięćdziesiąt tysięcy tylko. Przy tych ponad dziewięciuset to dziewięćdziesiąt to już nie, niedużo i wiem, że myślę, że około trzech czterech miesięcy może mi to zająć. E, przy tych seriach, które mam teraz przygotowane, do tego, by zdobyć ten złoty znaczek od, od YouTube. Ale jeśli ktoś tu ogląda z Was i jeszcze nie subskrybuje, a jest ponad pięćdziesiąt procent takich ludzi, wiem, mam statystyki, to zostawcie tą subskrypcję i pomóżcie mi osiągnąć mój sukces, osiągnąć coś, o czym po prostu kiedyś nawet nie marzyłem, a teraz jest moim dużym marzeniem. No, serio. Już się nie mogę doczekać, aż go powieszę w salonie w domu w Tajlandii, bo to będzie naprawdę coś świetnego. Dobra, zaczynamy już pomału wracać. I nawet dobrze, bo się zaczęło robić zimno. Słońce trochę się chowa za chmurami i zaczęło troszkę piździć. Ale to był udany dzień. A jutro czeka mnie kolejny bardzo ciekawy dzień na Grenlandii. Myślałem, że się zawijamy, ale po prostu podpływamy gdzieś coraz bliżej.
Dobra, już na tyle zmarzłem, że trzeba herbatki się napić i przez okno popatrzeć. Tu przynajmniej trochę cieplej. Wasze zdrówko. No i koniec wycieczki. Po dwudziestej trzeciej już jest. Trzeba się zawijać do spania i jutro kolejny dzień. dwudziesta czwarta już w sumie jest praktycznie kolejny dzień. No dalej jasno. Siemanko, siemanko. O, idę właśnie na siłownię. Wczoraj też byłem po południu. Akurat znalazłem fajną tutaj w miarę blisko w centrum. O, przebiegłem się chwilę. Normalnie oddychać nie mogę. Tragiczna kondycja. <laughs> Dawno nie biegałem. Muszę w Stanach do tego wrócić. Bo będziemy tam podróżować. I w ogóle do treningów jakiś. Siłownia to siłownia. Ale jednak treningi, treningi kondycyjne zupełnie co innego. Dzisiejsze zwiedzanie zaczynam od Icefjord Center. Właśnie tam idę. Kurde, zapowiadali fajną pogodę. I tak średnio bym powiedział. A miało być ładne słoneczko. Miałem lecieć samolotem nad lodowcem, ale na razie jeszcze nie rezerwuję, no bo nie wiadomo jak to będzie. Poczekam. Zresztą mam jeszcze tutaj parę dni. Bo przedłużyłem swój pobyt tutaj, to w któryś dzień będzie dobrze na pewno. Sanie do ciągnięcia i psiaki małe.
Ładne te psy tutaj są. Tam, gdzie idę właśnie teraz, to podobno można zobaczyć. Fajne. Cześć, pieseły. Kawałek za miastem. Burdel straszny. Tutaj kolejne. Dobra, już czas. To jest chyba po prostu jakieś miejsce, gdzie te psy trzymają, jak nie ma po prostu zimy. No bo one są do-, dosłownie wszędzie dookoła mnie. No i dobra. Ice Center. Zobaczymy, co tam jest w środku. Minus dziesięć stopni. Minus piętnaście stopni. Tu też minus piętnaście. Tutaj minus siedemnaście. Stracone sto złotych. Nudy na pudy. Można tu jeszcze wejść na dach tego, także idę zobaczyć, jaki jest widok. Ale i tak później ruszę gdzieś tam właśnie tymi ścieżkami. Jakieś fajne miejsce. Liczyłem na zdecydowanie lepsze wrażenia ze środka. Totalnie nic ciekawego. O, tu przynajmniej ładny widok. Pięknie, wszędzie lód. Nie no, tutaj to jest petarda. Idziecie sobie ścieżką i sobie oglądacie lód. Góry lodowe raczej. E, dojdę tam na sam koniec tych kamieni i odpalę drona. No i to jest widok, po który się tu właśnie przychodzi. Wow.
Idę zająć jakieś fajne miejsce i zaraz wystartuję. O, ale było słychać, jak pęknął lód gdzieś. Wow, takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Niesamowity widok. No dobra, myślę, że zrobiłem dobrą robotę. Mogło wam się to podobać. Świetnie tu jest. To jest takie miejsce, w którym byście po prostu mogli sobie siąść i podziwiać. I nic więcej nie potrzebujecie. Ja na przykład mam tak, wiecie, ja mieszkam na Phuket, mieszkam na wyspie, ale z plaży nie korzystam, no bo mnie nie interesuje opalanie się cały dzień. W ogóle to jest niezdrowe. Ale lubię mieć. Lubię siąść sobie na przykład po południu i patrzeć. Woda mnie bardzo uspokaja. Na przykład moim marzeniem jest mieć dom z widokiem na morze, albo taras z widokiem na morze przy domu. Tak lepiej. I że po prostu patrzeć. Jest tak uspokajający widok. No i to samo to. Nie wiem, ale tu byłem z, z ponad godziny na pewno. Spokojnie mógł tu z pół dnia posiedzieć. Ale jeszcze mam inne miejsce do zobaczenia. Także trzeba iść i eksplorować. Ale nie mogę się po prostu nacieszyć tym widokiem. Ruszam na dalszą eksplorację. Mam nadzieję, że gdzieś tymi kamieniami dojdę na fajną miejscówkę i że się nie wywalę. <laughs> Jakby ktoś pytał, czy to bezpieczne tędy chodzić? Nie wiem. Nie widziałem nikogo. <laughs> No cóż. Dobra, nie wszystkie miejsca są tutaj bezpieczne na tyle, żeby tak spokojnie chodzić, ale udało mi się przejść. Wow, ale wam zaraz pokażę. Było warto.
No i finalnie taki oto widok. To wygląda, jakby miał zaraz zacząć padać. Oby nie. I pomyślcie, że teraz jest lato. Co tu się musi dziać w zimie? Mam nadzieję, że będę miał kiedyś okazję wam to pokazać. Brakuje mi już słów. To w ogóle coś tak hałasuje koło tego lodu. Zastanawiam się przez chwilę, czy to nie wieloryb, ale... Ale chyba nie. Chyba po prostu się coś tak utworzyło w lodzie i jak wpływa tam woda, to daje taki dźwięk dziwny. I pomyślę, że wszystko tutaj jest z tego lodowca. Co ona wczoraj nam opowiada, z tego tutaj największego. sześćdziesiąt kilometrów to sobie płynie, żeby tutaj aż wypłynąć. Szok. No dobra. Trzeba się zbierać, iść na jakiś obiad. Fajnie było. Jeszcze tu pewnie wrócę jutro albo pojutrze. Najgorsze jest teraz to, czy ja tu pójdę w dół, czy ja tu przejdę w ogóle. Ale zaryzykuję. Grzyby znalazłem na Grenlandii. Nie wiem, że tu grzyby są. I to jak kozaki wyglądają. Patrzcie. To jest malutki, ale tego wielkiego znalazłem. Tylko urwała mi się nóżka. Całe robaczywe. No i tak teraz jak się próbuję być mądrzejszym od szlaku. Nie ma jak zejść. Muszę wracać bardzo naokoło znowu. Co jest, pieseły? Kadzio. No co? Co, pieski, co? Ale fajne jesteście.
Na Grenlandii od wieków używa się psów zaprzęgowych, znanych jako grenlandzkie psy husky. To jedna z najstarszych ras arktycznych, sprowadzona tu przez Inuitów ponad tysiąc lat temu. Słyną z niezwykłej siły, wytrzymałości i odporności na ekstremalne mrozy. Dla mieszkańców były nie tylko środkiem transportu, ale także towarzyszami w polowaniach i codziennym życiu.
Lala, mamy psa. O, o. O, to jest takie miejsce. Sled Dog Center. Jakieś miejsce, gdzie są te pieski używane do zaprzęgów. Powiem wam, że lekki stresik mi się pojawił właśnie. Piotrek napisał, że dzisiaj się nie spotkamy, bo od jedenastu godzin siedzi na lotnisku wnuk. Teraz spotkam Polaka, pozdrawiam serdecznie. I później rodzinkę jeszcze polską też pozdrawiam serdecznie. W ogóle dużo Polaków tu spotykam na, na Grenlandii. Eee, I oni mi powiedzieli, znaczy nie tam się tylko ten Polak, powiedział, że jego grupa też nie wylatuje do Nuuk jutro, bo też jest coś nie tak. A ja dzisiaj rano kupiłem za trzy koła lot do Nuuk. No. I powiem wam, że troszkę to, że lecę dzień wcześniej, to jest jedno, ale nie wiem, czy wciąż nie za późno. Kurde, tylko kupiłem przez pośrednika i pewnie mi nie pozwolą zmienić rezerwacji. No i koniec tego dnia dzisiejszego. Jest już prawie dziesiąta, już w sumie jak wróciłem z wyprawy tam, gdzie sobie łaziłem po mieście, to już nie wyszedłem. <laughs> Poszedłem na drzemkę, a teraz planuję Stany Zjednoczone. Za parę dni wylatujemy w podróż po Stanach, także trzeba to fajnie przygotować wszystko. Mamy niby dużo czasu, ale też nie dużo, bo jest dużo do zobaczenia. No, będziemy zaczynać od Las Vegas, San Francisco, Los Angeles. Tam bierzemy kampera, ruszamy na pustynię, na Burning Mana, a następnie wracamy, oddajemy w Los Angeles kampera, lecimy do Nowego Jorku, tam odbieramy drugiego kampera i przez kolejne osiem tygodni będziemy jechać przez Stany Zjednoczone. No ale w międzyczasie będziemy mieli jeszcze rejs po Karaibach, na sam koniec będą jeszcze Hawaje. Także tak naprawdę bardzo fajnie chcemy pokazać U S A. No, a ty jeśli chcesz być na bieżąco cały czas, to pamiętaj o tym, żeby zostawić subskrypcję, ponieważ lecę po milion w tym roku i mam nadzieję, że się to uda zrobić właśnie w Stanach Zjednoczonych. Pozdrawiam, na razie.